Dobra.
Ale głowa tak zadziała? Zobaczymy Withera. Zro-
Czyli jakie jest backstory? Zdobył z głowę smoka Endu.
Zrobimy Withera, a potem Mechanizm. Bo, bo jakie wy macie pomysły?
Gdzie była głowa smoka Endu? Na spawnie?
Wytyfy, ja bym już dawno odpuścił sobie
A, klip Mikiego, bez kitu. To najpierw klip Mikiego. Ale jammer.
Mnie widać?
Co, co jest? Ty, on był na niewidce? Czekaj, czekaj, czekaj. Od razu się odwrócił i to centralnie w niego. Co jest? Patrz.
Mnie widać?
What? Particlesy, ale kurde, co particlesy? No kurde, nie wiem. Czad, ja tam nie jestem jakimś antycheatem, ale...
Mnie widać?
Jak?
Mniejsze trzy.
Hmm. Ewron, obejrzyj aresztowanie babci przez policję za napaść? Ja pierdzielę, czad, dobra. Czekaj, najpierw to.
po tym creeperze, gdyby nie wasze pomysły.
Nie, bo to nie chodzi o to, że zobaczył particlesy i się obraca, tylko kopie, kopie i nagle pyk! Centralnie mu w twarz spojrzał, nie? Czaisz? Tak jakby nie wiedział, że jest na niewidce, może ma wyłączone to, czaisz? W cheacie i po prostu wiesz. W ogóle czat, imo, nawet to. Dla mnie, ja czat, czat teraz mówię.
Niech ktoś w końcu zbanuje tego debila, chłop ma wszystkie dostępne cheaty i se gra normalnie.
Czat. Dla mnie, ogólnie powinniśmy grać na tych samych. Na przykład minimapa nie jest uważana za cheat, no nie? Imo po, nie powinno jej być na serwerze, w sensie legit. Jakby, jakby na serwerze powinien mieć Optifine, that's it. Nawet dodałbym to, żeby każdy miał Fullbrighta, bo latanie z pochodniami to już, no już weź, dar, darujmy sobie, no nie? Jakieś latanie. Ale chodzi mi o to, że na przykład minimapa nie jest cheatem według serwera, ale imo, no jakby what's the point? No nie, jakby wiesz, minimapa jednak daje ci przewagę jakąś, jakąkolwiek. Jakby w teorii można powiedzieć, no Ewron, no to jak ci daje przewagę, to czemu sam sobie jej nie zainstalujesz? No bo to trochę psuje vibe, no nie? Wiesz, jak masz jakąś w ogóle minimapę, która ci pokazuje na przykład, gdzie są tunele, bo widzisz, tutaj widać, no nie, gdzie są te wszystkie, nie tunele, tylko mosty i tak dalej. Jakby masz ogólny wgląd w teren, mimo że powinieneś wiedzieć tylko to, co jest przed tobą, no nie?
Więc jakby I M O powinien być po prostu Optifine, nawet Fullbright pewnie, nie ma problemu.
Szczerze mówiąc.
I tyle, no nie? That's it. Te wszystkie jakieś pluginy i tak dalej. Wiadomo, można sobie wziąć tek-, e, <clears throat> nie tekstur packa, tylko resource packa, coś jak Vanilla Tweaks, żeby wiecie, ogień był mniejszy, tam, tam wszystko, co jest w tym e, op-, e, Vanilla Tweaks jest legalne, prawda? To nie jest modyfikacja, tylko wiecie, znaczy no po prostu resource pack, prawda? Coś może ładniej wyglądać i tak dalej, ale modowanie gry, mo-, wiecie, modyfikacjami typu minimapa, jakiś coś tam, to jest już, I M O, I M O to jest too much. Nie powinno się tak grać.
O, i Fajtka tu ma piękne paczol love i tyle.
Cześć Ted! Nie gramy dzisiaj w Valoranta.
Siema śmieciu, siema drugi śmieciu. Sorry koniki, ale zginiecie prawdopodobnie.
A tutaj jest ta głowa smoka u tego normika.
Chyba że się uśmiecie. Attention please.
Tu powinien być czat ten mem. Kiedy jesteś paczolem i przez trzy minuty nie odpaliłeś Withera i wiecie, ten taki typ, któremu żyły normalnie na szyi już wychodzą. Kiedy przez trzy minuty nie odpaliłeś Withera nigdzie.
Dzięki za suba.
Erwak PogChamp! PogChamp, dziękuję bardzo.
Pozdrowienia dla pana Ewrona od pani Erwak.
Pog? Czyli Paczol stwierdził, że walnie Withera, żeby Wither wybuchł i głowę wziął, tak? <clears throat> No nie, Normik, twoja chata. Biblet hump. <laughs> Ten Normik jak się patrzy. I Kirun? Ewron, wiem z doświadczenia, że resource packi mogą zawierać cheat, na przykład X-ray. A, no to chyba, że... Znaczy...
I co? I co ku... Ja pier... Ja pier... Czat.
Wzi kurde, wi wziął czy nie?
Ja pier...
Przepraszam, bo patrzyłem na Kiruna Bitsy. Wziął, okej.
I co? I co ku... Ja pier... Ja pier... Czat. Ja pier... Co jest kurwa, czat? Co jest kur... Nie wiem, coś stanęło, zaraz padnę.
Imagine jakby zdedał z tą <laughs> głową i by ją stracił. O nie, oh no no.
Czat, co jest? Dziady?
Czat, ale trzeba też myśleć, że z zamysłu, jeżeli admin daje kuboid na coś, to po co jest kuboid, czat? Po co jest kuboid? Kuboid jest po to, aby nie niszczyć budowli. Zakazać niszczenia budowli, no nie? Żeby nikt nie zniszczył tego, co jest na kuboidzie.
Jeszcze nie gildyjny kuboid, wiecie, z tym pluginem i z sercem, tylko adminowy, no nie?
O k- Nie wierzę w to po prostu.
On jeszcze nie wie, widzowie. Nie no, kuboid gildii zawsze można zniszczyć serce, prawda?
Nie wierzę w to po prostu.
Znaczy chyba teraz nie można jeszcze niszczyć serca, ale...
Ja...
Dziękuję, dziękuję bardzo, czat, zaraz przeczytam te wszystkie suby.
S. Szefuncio! Co to do szefuncia fikacie?
No cóż, pogo...
Do szefuncia fikacie? Wytyfy. Czat? Do szefuncia? Z panem Paczolem chcieliście zadrzeć? Który pokaże się Ewronowi w głowie smoka.
Oh no, no. O.
Dobra, naprawimy to, bo my nie grifujemy, prawda, czat? My nie grifujemy. My jesteśmy uczciwymi graczami, którzy nie grifują terenu.
Okej.
Tylko poproszę, żeby naprawili normika, bo... Czyli formalnie te bloki netherite'u też mogę stamtąd zabrać.
Formalnie.
Ja pi- Ale się jaram, czat, szczerze mówiąc. Teraz jestem podjarany.
Oh, no. Oh no, no.
O kurde, to nie naprawia. Będzie pultanie do adminów? Żeby mi bana wlepić? Czat... Czy ja zrobiłem coś niezgodnie z regulaminem?
Nie wiem czemu, ale nie mogę słuchać tego paczola, masakra Ewron wiadro.
Wykorzystałem jakiś, jakiś błąd czy coś? Nie, tylko zgrifowałem trochę teren. Więc za zgrifowanie terenu powinni mi po prostu dać karę, że muszę naprawić wszystkie dziury na całej mapie i tyle. I po prostu nie wiem, czy tam będę biegał i cały dzień naprawiał dziury. Ale w mojej głowie zdobytej elegancko. Czat? Kurwa.
Zobacz komentarz.
Bloki netherite'u nie wybuchają w ogóle, ale jeżeli Wither przez nie przeleci, to niszczą się, wiesz?
<clears throat>
Czat, pamiętajcie, że jeżeli Wither przeleci przez blok netherite'u w tym miejscu, to blok netherite'u się niszczy.
Boję się wchodzić w komentarze.
Tak samo jest z debrisem. Debris tak samo się niszczy. Tylko byśmy wtedy musieli zgrifować to całe, a my nie chcemy jakby, wiecie.
Siema, Pawełek! Wejdź. <laughs> Ale no czat, będę musiał wejść napisać wataha, no nie? Popoga. <laughs> No, no, ewron, napisz, napisz. <laughs> Wyczat normalnie z tym. O, trzeba, trzeba, trzeba się ruszyć, bo pajon, pająk.
Warto.
Dobra, dobra, już.
Rąka głową, głową smoka.
O, kokser, oba, obstawiam, że nie.
Ja! Ja! Czat, jeszcze screenka se pierdzielne. Może nie, nie na terenie zgrifowanym.
Cześć, Ewron, czy będzie dziś kodzik?
Ale jestem podjarany, czat.
Halo, czarny ekran.
Itemy w Minecraft.
Czy ktoś coś widzi?
Itemy w Minecraft, czat.
O, już nie.
Jadę sobie tutaj, jadę sobie z buta. Elo, elo, elo. Chłopie trzy dwa zero. Kradzione, czat. Jestem złodziejem kwadratowej masakry. Pierwszym złodziejem kwadratowej masakry. Okradłem Ewrona. Okradłem całą gildię Born. Całą, dosłownie do, do cna. I okradłem teraz administrację, czat. Jestem pierwszym złodziejem kwadratowej masakry. I to jeszcze takim honorowym złodziejem, czat. Honorowym złodziejem, czat.
Honorowym!
O, okradłem administrację, czat. Rozumiecie to?
Honorowym! Siema blacha, czy mogę na chwilę coś do miniaturki? Honorowym!
Okradłem administrację serwera K M.
Base na miniaturę to honor?
Do Endera? Nie, muszę to na głowie trzymać, bo z głowy mi nie zdejmą. A z Endera mogą mi zabrać. Panowie, jestem od was! Mam głowę smoka, od was jestem, panowie. Co wy? Ja też latam.
Fantomy czat to jest taki rak. <laughs> No nie wiem, te moby.
Ale że End dopiero otwarty za miesiąc, czat?
Kto zrobił?
A ja już mam głowę smoka? <laughs> Ale że łatwiutko? Czemu nie mogę postawić, jak jest ten? Noc. O.
O! Głowa paczol. D C. O nie! Oh no no. Czy wy widzicie tego expa? O, dobra, już nie. Widzieliście tego expa?
Błagam cię, Adminiusiu. Porozmawiaj ze mną.
Oh no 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 no! Dobra, potem odbierzemy ręcznie.
Ja oddam, ale porozmawiajmy.
Potem Monka Giga.
<laughs> Ciekawe, jakie masz dziwko. Jak, jak lognę, to już nie wrócę, czat. Jak, jak lognę, to bana dostanę, bo... O, dostałem, widzicie? Mówiłem, mówiłem, czat. Co?
Czat.
Sraczol dwa tysiące dwadzieścia jestem złodziejem P poglad ciekawi mnie czyta S Z M. Cię nie zestrajkuje za oglądanie jego filmików na swoim streamie Monka Giga.
Nie no, czat. Nie no, nie no, strajka by nie było, spokojnie. To jest yy, fair use, tak zwany.
Na dwa dni, serio?
O dwa dni to trochę mocny ban, powiem wam. Szczerze. Trochę adminiuś tutaj mocną ręką haratnął.
Za piętnaście klocków dirta, czat. Na dwa dni jestem zbanowany.
No technicznie to nie jest za dwa bloki dirta, czy tam dwadzieścia, tylko za głowę.
Jeszcze naprawiłem tam to, co...
<laughs> Ale chyba Bartman tam potem na Discordzie napisał, że to jest overall też za te widery tam wtedy i T P. To jest chyba całokształtowe, no nie?
A czemu nie może wejść na kanał? No nie wejdzie na kanał. No bym oddał przecież mu tą głowę, no przecież bym mu oddał tą głowę, czat. Tylko chciałem porozmawiać z nim, no ja pierdzielę.
Zobacz komentarze.
Mógł napisać, oddaj albo ci bana wlepię, no i bym oddał, no i kurde, no a czat, dostałem dwa...
Zaraz zobaczymy.
No zajebiście. No jak dostałem bana na dwa dni, to ja czeka mi głowa moja, nie?
Koncert Zachy za pięć minut, czat. Zdążymy.
W sumie.
No nie no.
Czat, nie wyzywajcie Bartmana, bo wiecie, to po prostu nieporozumienie. Czat. Gdyby Ewron ukradł, to by się nic nie stało? Nie, czat, spokojnie, no. To nie jest tak.
Technicznie
To nie jest tak, czat, spokojnie. Ale screeny są, są, no ale bez przesady, no.
to bym nie ukradł głowy ze spawnu.
Zakładam, że jest to jeden dzień za zamek Born i drugi dzień za głowa
Na dwa dni dostałem bana za trzydzieści klocków dirta.
No to też pewnie,
smoka.
Pierdziele.
to też.
Jakie to jest śmieszne. Przecież ja bym mu oddał tą głowę. No nie moja wina, że kurwa, no siedzę o tej czwartej w nocy, serwer jest otwarty. Jeżeli by nie można było grać o czwartej w nocy, no to przecież by włączyli serwer. No ja pierdzielę, no. Bartman zapomniał, że to serwer dla youtuberów, a wy szukacie kontentu. To czy no nie, no ale czat, na, dostałem bana na dwa dni. Nie zrobiłem nic złego, nic. Boże, zniszczyłem trochę klocków dirta. I dostałem
Przecież to chodzi o głowę, a nie o dwadzieścia bloków tej trawy, halo.
jeszcze ban za griefing, czat.
Tu chodzi o głowę smoka, a nie dwadzieścia dirta, który się tam rozwalił.
Za griefing mapy. No przecież to jest śmiech.
Czyli do niedzieli ma bana.
Na dwa dni, czat. Dostałem ban za griefing mapy. No przecież możemy, normalnie byśmy mogli się do, porozmawiać, nie wiem, wyłączyłby na chwilę kuboid, ja bym to odbudował na chillku i, i ten, bez, bez beki. Ja rozumiem, że on zmęczony jest czy coś, ale to nie musi mnie wywalać, no. Tak mi się wydaje, no kurczę, no wystarczy, nie wiem, napisać, słuchaj Paczol, odbudowujesz to i oddajesz głowę, albo dostajesz bana, a nie, że dostaję bana bez, bez czegoś.
<laughs> Kerry.
Napisał głowę, chciałem z nim pogadać, jeszcze bekę sobie pocisnąć i widzicie.
Paczol musi zrobić sobie taki review, dlaczego admin może być zdenerwowany, albo inny gracz na coś. Paczol musi trochę mieć inne podejście, imo. I on może być na... Bo Paczol mi się podoba pod względem tego, że on jest tryhardem. Paczol bardzo tryharduje i to mi się podoba. Ja lubię tryhardów. Tylko na przykład tak samo było z tym, że Paczol musi spojrzeć na swoje zachowanie z perspektywy drugiej osoby. Tak samo jak na przykład zginął w trakcie klepy pięć na pięć, po czym wszyscy poszli na trybuny typu nexe, sitrox i tak dalej. Paczol wszedł nam jeszcze raz na arenę, jeszcze raz go zabiliśmy i tylko mówił nad tym, czemu mnie zabijacie, czemu mnie drugi raz zabiliście? No bo wszedłeś na arenę. Po śmierci idzie się oglądać na spektatorze na trybunach, jak reszta twojego teamu. I nie była refleksja, kurczę, mogłem nie wchodzić na arenę, tylko kurczę, czemu mnie zabijają? Jakby Paczol musi w każdej tej sytuacji, na której ktoś jest zły na niego, spojrzeć z perspektywy trzeciej, jak jego zachowanie wyglądało. Bo wiadomo, że często sam tego nie widzisz, co zrobiłeś źle, jeżeli patrzysz tylko ze swojego punktu widzenia. Musi po prostu spojrzeć overall na sytuację, no nie? Tak jak ja na przykład spojrzałem overall na sytuację, że najeżdżanie bornów, kiedy mają pięć osób w teamie, yy, no nie jest zbyt optymalne cały czas, prawda? Dla nas to jest fun, że wjeżdżamy i robimy abordaż, ale dla nich yy, nie. Za dwie minuty czat koncert, ja wiem, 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 wiem. Dlatego wiecie, no często trzeba spojrzeć na sytuację z obu perspektyw, prawda? Żeby sobie uświadomić, że może krzy-, jakaś krzywa akcja wystąpiła. Dobra, czat, czekajcie. Zaha, zaha, i co, i co?
Mamy pogrzeb mamy teraz.
No jeszcze chwilka, jeszcze chwilka.
Aha, okej, rozumiem.
Ja dam cynę, jak już będzie sztarty, dobra?
Dobra, dobra, dasz link, tak? Dobra, dobra, dobra.
To się, link już jest.
I gdzie? Ty, to wiesz co, Zaha? Ja mam pomysł, dobra? Ja będę na y, kanale odcinek nie przeszkadzać.
No.
Jakby się zaczynało, to w, po prostu wejdziesz i powiesz mi, e! Co?
E, dobra, dobra. Dobra, dobra.
Dobra, to będę na tym kanale odcinek nie przeszkadzać.
Jak coś, to wiesz, ty możesz sobie rewindnąć o te dziesięć sekund, nie?
Tak, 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 no ale żebym po prostu wiedział, nie? Że... Y.
Dobra, dobra.
<laughs> E, tuchet, e! <laughs> Więc, y, ale możemy to oglądać, tak, bo ja tutaj... Y... O nie, nie wiem gdzie byłem. Tutaj.
No jak dostałem bana na dwa dni, to ja odczeka mi głowa moja, nie? W sumie.
E! <laughs> E, wrodo, mordeczko. Więc wydaje mi się...
Czat, nie wyzywajcie Bartmana, bo wiecie, to po prostu nieporozumienie. Czat. Gdyby Ewron ukradł, to by się nic nie stało?
Jest filmik z Nojrachtem i jego sytuacją z Banicją na tym samym kanale.
Nie, czat, spokojnie, no. To nie jest tak. To nie jest tak, czat, spokojnie. Ale screen są, są, no ale bez przesady. No, na dwa dni dostałem bana za trzydzieści klocków dirta, czat. No ja pierdzielę. Jakie to jest śmieszne.
Za głowę smoka.
Przecież ja bym mu oddał tą głowę. No nie moja wina, że kurwa, no siedzę o tej czwartej w nocy, serwer jest otwarty. Jeżeli by nie można było grać o czwartej w nocy, no to przecież by włączyli serwer. No ja pierdzielę, no. Bartman zapomniał, że to serwer dla youtuberów, a wy szukacie kontentu. To czy no nie, no ale czat, na, dostałem bana na dwa dni.
To też, no, to też Paczol robi, co jest troszeczkę nie fair. Bo Paczol na głos niby czyta pod nosem komentarze, które go popierają, ale nie czyta komentarzy, które go nie popierają. I to jest takie bardzo one-sided, typu Ale nie wyzywajcie, nie, wy, nie, nie wyzywajcie Bartmana, to nie jego wina. Yy, Maciek osiem, napisałeś, że dobrze zrobiłem? Nie, no wiecie, trochę jest mojej racji, ale dzięki, że mnie popiera. Wiecie, i to wzbudza taką narrację, że no widzowie, mam rację, no nie? Mam, mam, no, admin, odbanuj mnie. No nie, no w takiej sytuacji po prostu trzeba, wiecie, cold water i po prostu przyjąć tego bana, no nie? Wiecie, jeżeli już czytasz komentarze na głos, to przeczytaj wszystkie, jakby, no wiesz, albo nie czytaj w ogóle, no wiesz, jakby, jeżeli czytasz pod nosem tylko te komentarze, które chwalą twoje zachowanie, że coś ukradłeś ze spawnu, no to wzbudza taką narrację, że ludzie to są też za nim i dlaczego ktoś go zbanował, no nie? Więc to jest takie...
Nie zrobiłem nic złego, nic.
Hmm.
Boże, zniszczyłem trochę klocków Dirta.
Kerado, cztery miesiące. No czat, wiem, że koncert Zachy byliście tu sekundę temu. Powiedziałem, że jak będzie się zaczynał, to Zacha mnie zawoła. Bo się opóźnia. Spokojnie, czat.
I dostałem jeszcze ban za griefing, czat.
Cichutko.
Za griefing mapy.
Ej, czat, a czy ja byłem wczoraj niemiły dla widzów? Przepraszam, ale wy też byliście. Nie, na turnieju możemy po sobie jechać, no nie? Jak zginę, to wy mówicie gratuluję szmato, mówiłem coś tam, a ja wtedy mówię czat, zamknąć ryj i to jest turniej, nie? Ale to tam są inne zasady na turnieju, no nie? Na turnieju są inne zasady, ale przepraszam, ale wy też przeproście. Przeprosimy się i jest git. Przepraszam, ale nie, no bo na turnieju jest ferwor walki, nie? To jest, wiecie, to jest tak jak...
Tak byłeś niemiły biblet hump biblet hump biblet hump biblet hump biblet hump.
No nie mogę. Nie, bo to jest tak jak na przykład, wiesz, mamy klepę pięć na pięć i na przykład mówię, lecimy ze szmatami, no nie? To jest po prostu ferwor walki, wiesz, tryhard, nie? Wtedy się możemy wyzywać, ale ja przepraszam. Jeżeli ktoś był urażony za wczoraj, to przepraszam. Ale po prostu ja mam tak, że jak tryharduję, to wiecie, lecimy, nie śpimy, nie?
Nie wiem, czy jestem boomerem i nie mam game sensa, ale mam wrażenie, że Paczol serio nie ma życia i ta głowa i artefakty to jego największe osiągnięcia.
Więc to jest po prostu, jest git, Ewron wiadro, przeprosinowe. Ja również, ja również.
Do blachy argument I R L, żeby
Dla I R L, żeby y, zajmować i ty nie, no, nie no, C cztery, generalnie, jeżeli chodzi o blachę, to już mówiłem, ja w ogóle nie miałem pretensji do blachy, ja mu powiedziałem to potem, ale blaszka nie jest, wiem, że nie jest zły. Po prostu podczas kradnięcia artefaktów zostało wykorzystane bardzo dobre serce blachy, no nie? Bo blaszka, wiem, że on nie miałby serca powiedzieć nie. Tym bardziej, że to nie jest argument typu możemy obejrzeć skarbiec od środka, bo wtedy by Blaszka stwierdził, że e, nie, nie można. Ale jeżeli jesteśmy na serwerze youtuberów i ktoś daje argument, że coś do miniaturki, to znaczy, że jest to, tak jak się mówiło na R P, O O C, no nie? Argument spoza serwera, no nie? A skoro wiesz, jest serwer twórców i on chce do miniaturki sobie coś zrobić, no to dam mu to na minutę, bo po prostu no nie ma tego, nie ma tej tekstury na creative, na singlu, no nie? Tego, tej korony, więc jedyna opcja, żeby coś do miniaturki zrobić, to fizycznie wziąć to z serwera, no nie? Więc Blaszka, że z racji, iż ma dobry, dobre serduszko, to po prostu dał, no nie? Został wykorzystany. Więc dlatego powiedziałem, że to było small P P. To nie było wbrew regulaminowi, ale small P P było, prawda? Trzeba przyznać. Ale no to już i tak, to z tego i tak się fajne rzeczy powydarzały, więc git.
Znaczy, to jest śmiech.
Ja tam się cieszę, że ukradli te artefakty, czat. Wiecie, jaka będzie klepa we wtorek?
Będzie wojna totalna, czat.
Na dwa dni, czat. Dostałem ban za griefing mapy.
Wojna absolutna. Ja tam się cieszę, przynajmniej się coś dzieje. Whatever. Git blaszka, dobrze, że dałeś im. Patrz, jaki mamy wątek.
No przecież możemy, normalnie byśmy mogli się
Przecież gdyby nie to, to by wczoraj inwia... To było przedwczoraj. Inwiaczek nie próbowałby odbić tych artefaktów, nie zostałby zamknięty, nie klepalibyśmy się pięć na pięć. Widzisz, jedno wydarzenie odpala od razu, wiesz.
do, porozmawiać, nie wiem, wyłączyłby na chwilę kuboid, ja bym to odbudował na chillku i, i ten, bez, bez beki.
Ewron też nie... Nie, ja, ja czytam czat, no co wy?
Ja rozumiem, że on zmęczony jest czy coś, ale to nie musi mnie wywalać, no. Tak mi się wydaje, no kurczę, no wystarczy, nie wiem, napisać, słuchaj Paczol, odbudowujesz to i oddajesz
Paczol, wydaje mi się, że on wie, że czasami skopał, albo wie to po czasie, bo Paczol często przeprasza, tylko kwestia jest taka, może Paczol to słucha, to dam mu radę, że w momencie, kiedy...
Siema Ewron wiadro.
No czat, jak... Zaraz, zaraz zobaczymy. W momencie, kiedy robisz coś źle i dostajesz bana, wiadomo, że każdy to będzie oglądał. I zauważcie, że są pretensje do tylko do Bartmana, a nic nie mówi w stylu kurde, mogłem nie brać tej korony, nie?
Ewron, dlaczego nie czytasz moich komentarzy, w których ciebie krytykuję?
Czy coś takiego.
Kappa.
Yy, Michał osiemnaście napisał: Ewron, ty ulana szmato.